Dlaczego armia Bolesława Chrobrego była postrachem Europy? Sekrety militarnego geniuszu. Ale najpierw zostaw suba i lajka, bo to, co zaraz usłyszysz, zmieni twoje myślenie o historii Polski. Zapomnij o chłopach z kosami. Chrobry miał armię, o jakiej cesarze mogli tylko marzyć. 3900 pancernych, ciężkozbrojnych jeźdźców, którzy siali postrach od Łaby po Dniepr. To nie byli rycerze na wezwanie, to była zawodowa armia utrzymywana w grodach, gotowa do walki 24 godziny na dobę. 13 tysięcy tarczników wspierało jazdę, tworząc machinę wojenną, która nie broniła granic, ona je wyznaczała. Przez 16 lat Chrobry bił się z cesarstwem niemieckim, największą potęgą Europy, i nie przegrał. Zmusił cesarza Henryka II do zawarcia pokoju w Budziszynie na swoich warunkach. A potem w 1018 roku wjechał do Kijowa, by osadzić na tronie swojego zięcia. Legenda mówi, że uderzył mieczem w złotą bramę, zostawiając na nim szczerbę. Ten miecz, szczerbiec, stał się symbolem koronacyjnym polskich królów. To nie była armia, to była manifestacja siły narodu, który właśnie się rodził.